Nauczanie domowe, czternastego listopada. Księga Daniela, rozdział dwunasty, wersety od pierwszego do trzeciego. W owych czasach wystąpi Michał, wielki książę, który jest opiekunem dzieci twojego narodu. Wtedy nastąpi okres ucisku, jakiego nie było, odkąd narody powstały, aż do chwili obecnej. W tym czasie naród twój dostąpi zbawienia, każdy, kto się okaże zapisany w księdze. Wielu zaś, co posnęli w prochu ziemi, zbudzi się, jedni do wiecznego życia, drudzy ku hańbie, ku wiecznej odrazie. Mądrzy będą świecić jak blask sklepienia, a ci, którzy nauczyli wielu sprawiedliwości, jak gwiazdy przez wieki i na zawsze. Apokaliptyka rozwinęła pogląd, iż każdy naród ma swojego opiekuna, takiego anioła, który czuwa, czuwa nad świętością tego narodu. I jest to ciekawa koncepcja, którą oczywiście uzasadnić można Bożą mądrością, powodującą, że wszystkie narody w czasie zesłania Ducha Świętego słyszały w swoim języku dobrą nowinę głoszoną przez apostołów. Bóg chce, aby każdy naród osiągnął właśnie ten cel, jeden wielki, wspaniały, jakim jest zbawienie. Żeby żaden naród nie został pozbawiony tego. I to jest Boży zamiar. Aniołowie to są właśnie ci, którzy pełnią wolę i rozkazy Boga. Są na usługach tego, co Bóg zamierza. Nie ma więc wątpliwości, że taki sposób myślenia, że to są anielskie również zmagania o to, żeby nasz także naród osiągnął świętość, są jak najbardziej poprawne. Taki anioł nad narodem czuwa nad postępowaniem, bo na dany naród idzie swoją drogą, kroczy nią. Potrzeba więc kogoś, kto by podpowiadał, tak jak w przypadku kroczenia Izraelitów przez pustynię. Zalecenie było bardzo proste. Słuchaj podpowiedzi tego anioła. Nie zbaczaj na lewo ani na prawo. On będzie uprzedzał cię tymi swoimi podpowiedziami, abyś nie popełniał błędów na tej drodze. Ten anioł czuwa nad rozwojem. Każdy naród nieco inaczej się rozwija, każdy inaczej swoją historię tworzy.
Anioł więc tego narodu dba o taki rozwój, o taką perspektywę dla każdego członka tego narodu. I w końcu anioł dba o to, żeby no, dojść do celu, żeby ten cel osiągnąć. I ciekawe jest to zestawienie z ostatnim zdaniem tego fragmentu, kiedy mowa jest o tych, którzy są światłem, o tych osobach, które w szczególny sposób rozsiewają blask. Mowa tu o dwóch grupach osób. Są wymienieni mądrzy i sprawiedliwi. Mądrzy będą świecić jak blask sklepienia. Ci sprawiedliwi jak gwiazdy przez wieki. I tu jest o tyle to charakterystyczne i łatwe w odniesieniu do narodu, że chodzi o takie osoby, które nie tylko same z siebie są mądre, albo same z siebie są sprawiedliwe. Mowa o osobach, które innych nauczyły tych właśnie przymiotów. Ktoś, kto jako nauczyciel przekazał mądrość innym, tym właśnie pozostałym członkom swojego narodu. I dlatego to połączenie tych świecących z narodem, aniołów czuwających nad narodem w zestawieniu z takimi osobami, które troszczą się o ten naród. Są tymi nauczycielami dla narodu. Nauczyli wielu sprawiedliwości, postępowania, właściwego odniesienia, oddawania tego, co się komu należy, wprowadzania tego ładu społecznego, sprawiedliwości społecznej, pokoju i harmonii w relacjach między różnymi grupami społecznymi w tym narodzie. Można by powiedzieć, że ci aniołowie danego narodu w szczególny sposób walczą o takie właśnie osoby w narodzie. O tych, którzy, tak mówimy, są społecznikami, są mężami stanu, są wybitnymi osobowościami pociągającymi innych, ponieważ to, co piękne i szlachetne w ich sercu, rozlewa się w społecznym życiu, rozlewa się pośród tego narodu. I ostatnia już myśl. Ci aniołowie, opiekunowie narodów, współdziałają ze sobą. To nie jest na zasadzie kontry. To nie jest na zasadzie mój naród zwycięży twój. Mój naród zniszczy twój naród.
Ta współpraca aniołów polega na tym, że te narody w harmonijny sposób stają się obywatelami nieba. Że tu to obywatelstwo się przekształca. Ten sposób myślenia jest bardziej podobny do tego, że chcemy budować jedność, że chcemy tworzyć taką zgodę, która absolutnie jednoczy. To stało się wtedy, kiedy Jezus oddał swoje życie za wszystkich. Nie ma już Greka ani Żyda. Te narodowe właśnie niepokoje, rywalizacje zostają tutaj zburzone przez dążenie do sprawiedliwego współdziałania, do miłosierdzia okazywanego sobie nawzajem, do działania, które pozwoli razem zbudować coś wspaniałego, Królestwo Niebieskie. Prośmy dzisiaj, aby nasz narodowy anioł prowadził nas i aby jak najwięcej było mądrych i sprawiedliwych, którzy innym też przekazują tę cechę, uczą tego, abyśmy zobaczyli siebie nawzajem jako braterskie narody, jako tych, którzy w chrzcie są jednym Bożym narodem. W tym poddaniu się pod łaskę, w tym słuchaniu anioła stróża naszego narodu, niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.